Dieta karniwora, znana również jako dieta mięsożerna, to sposób odżywiania, który skupia się wyłącznie na produktach pochodzenia zwierzęcego. W ostatnich latach zyskała na popularności dzięki licznym relacjom osób, które doświadczyły pozytywnych zmian zdrowotnych i poprawy samopoczucia. W tym filmie chcę podzielić się swoją historią oraz korzystając z mojej wiedzy i 20-letniego doświadczenia jako doradca i szkoleniowiec, przedstawić, w jaki sposób dieta karniwora może wpłynąć na Twoje zdrowie i Twoje samopoczucie. Zaczynamy. Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. W tym odcinku, jak wspomniałem już wcześniej, przedstawię Wam moją historię i moje doznania i moją opinię na temat diety karniwora i postaram się powiedzieć, co ona dla mnie zrobiła i co może zrobić dla Was. Na wstępie chciałbym wytłumaczyć, jak ja odbieram dietę karniwora i chciałbym, żebyście odbierali ją w taki sposób, bo nie jest to kolejny jakiś trend, nie jest to kolejna dieta, którą ktoś wymyślił i na której chce zarobić pieniądze. Jest to dieta naszego gatunku. Nasz gatunek to jest Homo sapiens, Homo sapiens sapiens, jesteśmy mięsożercami i powinniśmy jeść mięso. Tak biologicznie jesteśmy przystosowani do jedzenia mięsa. Nasz układ trawienny, nasz żołądek, nasze jelita, nasze uzębienie <laughs> nawet, co niektórzy z Was myślą, że tak nie jest, bo nie mamy kłów. No jesteśmy przystosowani do jedzenia mięsa i do wchłaniania minerałów i witamin właśnie z mięsa. Możemy jeść roślinność, nie musimy. Dla dużej ilości z nas, powiem z nas, bo mnie też, roślinność niestety szkodzi i to bardzo, bardzo mocno. Także znam mnóstwo osób, które jedzą warzywa i owoce i jakoś tam nie mają, przepraszam, nie powinienem tak robić, jakoś tam nie mają masakrycznie dużych skutków ubocznych, ale są osoby, które wypiją kawę i 2 tygodnie nie mogą ruszyć nadgarstkami. Ja jestem jedną z takich osób, strasznie mocno reaguję na rośliny, strasznie mocno reaguję na większość roślin, tak? Strasznie mocno reaguję na gluten, na nabiał. To nie są rzeczy, które ja mogę spożywać, a na pewno nie będą podstawą mojej diety. Teraz tak. Dieta karniwora to jest kompletna dieta eliminacyjna. Bardziej dieta lwa, czyli jedzenie samego mięsa, wody i soli. Ale dieta karniwora to jest dieta, która po prostu eliminuje całą roślinność. Jemy tylko produkty pochodzenia zwierzęcego, tak jak powinniśmy, tak jak jedliśmy kiedyś. To, że jemy rośliny, to jest praktycznie nowość od jakichś 15 tysięcy lat. No i wtedy to było nie za ciekawe dla nas, a teraz to już kompletnie rozwalamy sobie nasze ciało i nasz umysł. Także, moi kochani, przygoda z dietą karniwora, czyli z dietą mięsną, czyli z wdrożeniem czerwonego mięsa, zaczęła się mniej więcej jakieś 7 lat temu u mnie. Zaczęło się to już, jak zacząłem drążyć o wiele, wiele więcej w dietetykę, w naszą genetykę, w nasz układ trawienny, w archeologię i w badania na temat naszych kości i w badania na temat naszego ciała praktycznie. I wtedy pamiętam, jak dziś zacząłem słuchać kolesia, faceta, biznesmena, który stworzył kuloodporną dietę, Bulletproof Diet. I to był Dave Asprey. I to było jeszcze zanim ktokolwiek wymyślił dietę, ktokolwiek wprowadził na rynek i przypomniał o niej dietę karniwora, która, jak wspomniałem, jest z nami od 4,5 miliona lat i dzięki niej właśnie ewoluowaliśmy do postaci, której jesteśmy teraz. Ale do czego zmierzam? Już wtedy zacząłem wdrażać czerwone mięso, ponieważ Dave Asprey mówił o zaletach czerwonego mięsa. On jako pierwszy praktycznie zaczął mówić o substancjach antyodżywczych w roślinach, o czym ja przedtem nie wiedziałem. Na samym wstępie była to kompletna głupota, bo byłem przekonany, że warzywa i owoce i zboża to dla nas zdrowie. Przyznam szczerze, że ja i tak za dużo ich przedtem nie jadłem, bo ja nie lubiłem warzyw. Zboża były jakoś tam częścią mojej diety, ale praktycznie owsianka i ryż i to na tyle. No i jadłem chleb czasami, ale to na zakwasie, który mniej mi szkodził. Ale ja już przedtem wiedziałem, że mam wyeliminować mąkę, ja już przedtem wiedziałem, że mam wyeliminować przetworzone rzeczy. Ja tak funkcjonowałem. Praktycznie moja dieta wyglądała w taki sposób, że rano jadłem płatki owsiane z jajkami, z jajecznicą. Tak, wszyscy się dziwią, jak można płatki owsiane jeść z jajecznicą. Jadłem to razem, czyli podsmażałem sobie płatki owsiane na oliwie z oliwek, później wrzucałem w to jajka, mieszałem, dodałem przecier pomidorowy. Przepraszam Was bardzo. Następnie jadłem kurczaka z ryżem, wieczorem praktycznie to samo i tak wyglądała moja dieta. Czasami jakąś sałatkę zjadłem, jakiś superfood, bo myślałem, że zdrowa, to dlatego, a nie, że tak naprawdę mi smakowała i tak naprawdę czerpałem ogromną przyjemność z jedzenia. Ja zauważyłem, że ja praktycznie funkcjonuję najlepiej na diecie, która jest bardzo monotonna, czyli z małą ilością składników. Ale koniec, do czego zmierzam. Ja zawsze dążyłem do tego, żeby czuć się coraz lepiej i ja kiedyś myślałem, że każdy z nas musi mieć osobną dietę, każdy z nas musi mieć dietę zaadoptowaną do naszego organizmu. Co się okazało, wcale tak nie jest. Jesteśmy jednym gatunkiem i powinniśmy mieć to samo. Wiadomo, że możemy dodać różne składniki, bo jedne składniki szkodzą mnie, drugie składniki będą szkodziły Wam. No ale jeżeli mamy dietę eliminacyjną przez jakieś 3 miesiące, czy dietę karniwora albo dietę lwa, no to wtedy z powrotem wrzucamy te składniki i wiemy, co nam szkodzi, a wiemy, co możemy jeść. Ale wnioski były takie, że ja zawsze starałem się czuć coraz lepiej i dążyłem do tego, żeby funkcjonować coraz lepiej. I powiem Wam tak.
Strasznie się bałem czerwonego mięsa, strasznie się bałem tłuszczu zwierzęcego. Z tego samego powodu co wy. Unikałem tego, ponieważ ja aż tak o cholesterol się nie bałem, ja aż tak... Przyznam wam szczerze, że ja takich głupot aż nie słuchałem. Ja zawsze brałem z wielkim podejrzeniem to, co słucham, ale unikałem podświadomie czerwonego mięsa, unikałem podświadomie tłuszczu zwierzęcego. I powiem wam tak, ja na tej diecie, co wam powiedziałem, kurczak, ryż, jajka, płatki owsiane i ryż, no, wspomniałem ryż, i bardzo dobrze funkcjonowałem. Dobrze, także ja nie narzekam na moje funkcjonowanie przedtem i na tej diecie po eliminacji cukru, po eliminacji zbóż, po większości zbóż, po eliminacji większości warzyw, po eliminacji cukru, napoi słodkich, tego całego syfu, ja i tak wdrażałem jakoś tam post praktycznie, pamiętam, ale nadal jadłem węglowodany, nadal jadłem kilka posiłków dziennie. I wokół treningu chyba jadłem banany i piłem szejka, ile dobrze pamiętam. Także węglowodany były częścią mojej diety jak najbardziej. Ograniczałem tłuszcz. I jak ja to rozumiem, w sumie jak to profesor Bart Kay wytłumaczył, ja nie uruchamiałem cyklu Randla, dlatego się lepiej czułem niż jedząc cały syf. I teraz tak, jak wspomniałem, ja dobrze funkcjonowałem, ale chciałem zawsze lepiej funkcjonować i postanowiłem zacząć wdrożyć czerwone mięso, postanowiłem zacząć eliminować zboża, postanowiłem eliminować pomalutku jakieś tam warzywa, no i zobaczyć, co się dzieje z moim ciałem. I powiem Wam szczerze, że ja nie miałem pojęcia, że ja mogę funkcjonować w taki sposób, jak funkcjonuję dzisiaj. Że ja 7 lat temu medytowałem, ja od 20 lat to robię, tak? Medytuję, dobrze trenuję, byłem zawsze sprawny fizycznie. Od tej mojej transformacji, rekompozycji, która miała miejsce 20 lat temu. Dobrze? Przedtem to była kompletna tragedia, ale ja medytowałem, ja dbałem o sen, robiłem praktycznie wszystko, co mogę, oprócz właśnie jedzenia tego czerwonego mięsa i tłuszczu. Także to musi być to. To musi być ta rzecz, która naprawdę pozmieniała bardzo dużo w moim życiu. I powiem Wam szczerze, że ja nie sądziłem, że mogę bez sterydów przytyć praktycznie 30 kilo, bo ja ważyłem jakieś 68, pracowałem jako model i na wybiegach, i w magazynach. To była moja praca, tak? Oprócz tego, że byłem trenerem, oprócz tego, że pracowałem na ochronie, to to była moja praca. I ja ważyłem jakieś 68 kilo, dobrze? Ja w tej chwili ważę około 100 i ja w ciągu kilku miesięcy właśnie, zmieniając troszeczkę moje treningi, bo robiłem za dużo cardio, zdecydowanie, I trenowałem za dużo. Także ograniczyłem treningi, ale przede wszystkim wdrożyłem czerwone mięso i więcej jajek. I praktycznie stopniowo eliminowałem te warzywa, co nie było problemem, bo ja nie jadłem warzyw, jedynie później, z tego co pamiętam, to jadłem słodkie ziemniaki. I to na tyle. I czasami borówki zjadłem, bo myślałem, że dobrze wpływają na mózg. Myślałem, że słodkie ziemniaki też dobrze wpływają na mózg. Co się okazało kompletną bzdurą. I zacząłem tyć. Zacząłem tyć nie w tkance tłuszczowej, tylko też w tkance tłuszczowej w sumie zdrowej. Co się okazało, że my powinniśmy mieć tkankę tłuszczową i ja też miałem za mało tkanki tłuszczowej, pewnie przez to, że omijałem tłuszcz i przez to, że praktycznie mało jadłem. Także zacząłem jeść o wiele, wiele więcej, o wiele więcej tłuszczu zwierzęcego, o wiele więcej czerwonego mięsa. Zacząłem pościć i zacząłem jeść coraz większe posiłki, zacząłem jeść coraz mniej posiłków. Czyli zacząłem jeść tak, jak człowiek powinien jeść odpowiednio do mojego gatunku. I to, jakie ja zmiany doznałem, to ja nie sądziłem w największych marzeniach. Nawet jak sobie kreowałem podświadomie, jak medytowałem swoje życie, to ja nie sądziłem, że ja osiągnę to, co osiągnąłem w tej chwili. Dla mnie to było niewyobrażalne. I zawsze znałem swoją drogę, zawsze wiedziałem, że osiągnąłem bardzo dużo, ale że tyle, że ja będę szkolił osoby, że będę szkolił profesorów, ludzi w każdym wieku, z każdego zawodu praktycznie, lekarzy, dietetyków, trenerów, adwokatów, prawników, z każdej dziedziny, tak? I to, jak ja się czuję w tym momencie, to jest niewyobrażalne. Dobrze? Już przedtem, mówię, źle nie funkcjonowałem, ale to, co robi z umysłem i to, co robi z ciałem wdrożenie czerwonego mięsa i wdrożenie tłuszczu zwierzęcego, to, moi kochani, jeżeli wy tego nie zrobicie, to nigdy tego nie doświadczycie. Ja myślałem, że się dobrze czuję przedtem, dopóki nie wdrożyłem czerwonego mięsa, dopóki nie zmieniłem treningu i dopóki nie uwierzyłem w to, że w końcu idę we właściwym kierunku. Bo ja przedtem jadłem, funkcjonowałem, wszystko było super, ale ja do końca nie wiedziałem, czy ja dobrze jem. A jak zacząłem wdrażać to czerwone mięso, to wszystko się poukładało w jedną całość. Tak jak ja was teraz szkolę, tak jak robię te podcasty, tak jak robię te wykłady, wszystko się wkłada w jedną całość, tak? Tylko dlatego, że ten ostatni, nie mówię, że najważniejszy, ale ten ostatni czynnik, którą jest odpowiednie składniki żywieniowe, wdrożyłem w swoją dietę i w swoje życie, to zmieniło kompletnie wszystko. Zmieniło moje myślenie, zmieniło moje podejście do życia, zmieniło moje ograniczenia, które były bardzo małe, bo ja zawsze wierzyłem w siebie bardzo dużo. No, moi kochani, otworzyło drzwi do miejsc, których ja nawet nie wiedziałem, że istnieją. Samopoczucie, które jak mam teraz, jest nieporównywalne do tego, jakie miałem 7 lat temu, a już nie mówię o tym, jakie było porównywalne do które miałem 20 lat temu, tak? Także ja uczę ludzi rzeczy, których ja myślałem, że to jest nieosiągalne dla mnie. I porównanie, jak działa moje ciało, jak działa mój umysł, to porównanie do jeżdżenia tym przysłowiowym maluchem do nawet nie Ferrari, bo ja jak Ferrari się czułem jedząc kurczaka, ryż i robiąc to wszystko, co robiłem przedtem, tak? A teraz się czuję, jakbym latał statkiem kosmicznym. To jest taka różnica. I się czuję coraz lepiej. Nie mówię, że jem coraz więcej mięsa, bo tak wcale nie jest. Czasami jem coraz mniej, czasami w ogóle nie jem, ale ja pomału, pomalutku odkrywam, jak to jest właśnie funkcjonować jak człowiek, jak nasz umysł i nasze ciało powinno funkcjonować. Także moi kochani, mówię Wam, co to zrobiło dla mnie. Okay? Oprócz eliminacji, no praktycznie ja nie byłem schorowany, nie będę Was tu teraz oszukiwał, że ja byłem mega schorowany te 7 lat temu, bo ja nie byłem, ja już dobrze funkcjonowałem wtedy, ale podwyższył mi się testosteron, podwyższyła mi się motywacja, podwyższyła mi się pewność siebie, którą ja i tak miałem wysoką. Ja już przedtem jeździłem Ferrari, tak? Ja już osiągnąłem wszystko, co sobie zaplanowałem. Ja już wiedziałem, jak mój umysł pracuje. Ja już wiedziałem, jak moje ciało pracuje. Ja już wiedziałem od zera do bohatera. Ja już tą historię przeszedłem wtedy, 7 lat temu. Ja od praktycznie narkomana, który był uzależniony od jedzenia, od picia też, palenia, spożywania narkotyków, palenia marihuany, doszedłem do osoby, którą praktycznie każdy chciał naśladować i każdy chciał ode mnie mieć porady i każdy chciał mieć ze mną zdjęcia i trenować. Dobrze? Także ja już te 7 lat temu osiągnąłem niesamowicie dużo. Ale to samopoczucie, które ja mam teraz, to powiem wam szczerze, że jest nie do opisania i jeżeli ktoś z was tego nie doświadczy, to wy nie doświadczycie życia. Gwarantuję wam to. Dobrze? Także na początku powiedziałem to, co dieta karniwora, to mięso praktycznie zrobiło dla mnie i teraz mówię wam, co to mięso może zrobić dla was. Dobrze? I teraz tak, od 7 lat wdrażam każdej napotkanej osobie, każdej osobie, którą szkolę, każdemu trenerowi, który szkolę, każdemu dietetykowi, który szkolę, wdrażam czerwone mięso. I te osoby, które wdrażają to czerwone mięso, oprócz tych wszystkich nawyków, tych wszystkich porad i zasad zdrowego funkcjonowania, które też uczę, dobrze, ale ten wykład jest o mięsie, no to osoby, każda jedna osoba idzie od zera do bohatera, bo każda jedna osoba praktycznie zgłasza się z jakimś tam problemem, czy fizycznym, czy psychicznym, a przeważnie stoi to. Dobrze? Każda jedna osoba ma niesamowite rezultaty. Nie mówię już tu nawet o budowaniu masy mięśniowej, no bo to się u mnie stało. Teraz tak, dużo osób pyta, czy ja przytyłem te 20 kg na masie mięśniowej, czy gęstość kości. Moi kochani, wszystko. Ja przytyłem 30 kg i tyle teraz ważę od 7 lat, około, no 6 lat powiedzmy, tak, bo mi to może kilka miesięcy, może do roku zajęło przytycie tyle, tak? Ale mi każda osoba się pytała, mnie znali, że ja nie biorę żadnych środków dopingujących, bo wszyscy mnie znali w mieście, w którym mieszkałem.
Pytali się, co robię, tak? Ja każdemu mówiłem steki jajka, steki jajka, steak and eggs, bo ja mieszkałem w Anglii. Steak and eggs, steak and eggs. Gdziekolwiek nie poszedłem, wszyscy już wiedzieli, że mają mi zrobić steki i jajka. Dobrze? I ja tak funkcjonowałem. Steki, jajka, steki, jajka, steki, jajka. Praktycznie nic więcej nie jadłem. Oprócz czasami jakichś słodkich ziemniaków i czasami jakieś brokuły weszły, ale nie jadłem tego z przyjemnością, tak? Oprócz słodkich ziemniaków były słodkie, jakąś tam dopaminę, jakiś cukier tam mi dawały i się dobrze po nich czułem w miarę, ale później wyeliminowałem i się czułem coraz lepiej. Także powiem Wam szczerze, że ja nie miałem dużo do eliminacji, bo mówię Wam, ja jadłem jajka, owsiankę, ja warzyw per se nie jadłem, dobrze? Ale, no, jak wspomniałem, to jak ja się czuję w tym momencie, to jest po prostu niewiarygodne. Dobrze? Jak ludzie mnie widzą, to każda osoba mówi, że ode mnie taka energia bije, pozytywna energia i tak jest, bo ja tą pozytywną energię wydaję. I im dłużej wytrzymuję bez jakichś tam cheat days, czyli bez jakichś tam posiłków, których nie <laughs> powinienem jeść, w stylu jakaś tam czekolada, czy w stylu, co teraz od 2 tygodni praktycznie nie ruszyłem, no to ja się czuję coraz lepiej. Także jestem coraz bardziej pewien, że to jest dieta dla naszego gatunku, to jest dieta, którą my powinniśmy spożywać. I wiem to po sobie i wiem to po każdej jednej osobie, która wdrożyła czerwone mięso i wyeliminowała wszystko inne. Teraz tak. Ja też się bałem tego, tak? Ja też się bałem badań, ja też się bałem eliminować warzywa, bo z czego będę brał witaminy i owoce, tak? Mit. Nie bójcie się, tak? Mówię Wam szczerze, że jedyne witaminy i jedyne minerały, które potrzebujecie, to są z czerwonego mięsa. Dobrze? I teraz tak. Ja powiem Wam szczerze, że na samym początku ja się nie czułem idealnie. Ja za szybko eliminowałem węglowodany, także Was uprzedzam, nie róbcie tego. Ja się czułem na samym początku okropnie, dlatego zauważyłem, że muszę wrzucać węglowodany, tak? Czyli eliminacja węglowodanów 1-2 dni, znowu dodajemy węglowodany. Eliminacja węglowodanów 1-2 dni, znowu dodajemy węglowodany, tak? Dajmy się przyzwyczaić temu ciału do życia bez węglowodanów. Bo jak ja to zacząłem wdrażać, to miałem 30 parę lat. To ja 30 parę lat funkcjonowałem na węglowodanach, tak? Mój organizm nie wiedział, co to jest tłuszcz zwierzęcy. Ja zawsze unikałem masła, wykrawałem tłuszcze z szynki czy coś w tym stylu. Zawsze żyłem na węglowodanach. Węglowodany były podstawą mojej diety i podstawą waszej diety. Także uważajcie na to. Moim zdaniem taka rekompozycja, taka zmiana powinna trwać minimum 3 miesiące. Dlatego stworzyłem dla Was program szkoleniowy, który właśnie trwa mniej więcej 3 miesiące. Także od wdrożenia mięsa do kompletnej eliminacji, przynajmniej na jakiś czas, składników roślinnych. Moim zdaniem dla większości z Was powinno to trwać 3 miesiące. Nie róbcie tego samego błędu, co ja robiłem, bo ja nieraz się wystraszyłem, że mam zawał serca, nieraz się wystraszyłem, że zemdleję, nieraz się wystraszyłem, że coś mi jest, że miałem duszności w klatce piersiowej i źle się czułem, nieraz myślałem, że zemdleję, nieraz myślałem, że zasłabnę. Także nie róbcie tego, to jest bardzo ważne, zwłaszcza w dni treningowe, zwłaszcza w dni, w których robicie no i zużywacie dużo energii, w których pracujecie, tak? Pamiętajcie o tym. I teraz tak, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zgłoście się do mnie. Jeżeli macie problem z tym, żeby w to wdrożyć, nie wiecie jak, zgłoście się do mnie. Cały czas robię szkolenia, robię szkolenia dla normalnych ludzi, robię szkolenia dla trenerów, czyli jak przekazywać tą wiedzę, którą ja przekazuję Wam. Dobrze? Robię konsultacje, ale uprzedzam Was, nie wykupujcie od razu konsultacji, tylko napiszcie do mnie najpierw, tak? Bo jedno, że ja nie daję konsultacji wszystkim, nie szkolę wszystkich i nie szkolę wszystkich na trenerów. Dobrze? Przeprowadzamy rozmowę telefoniczną i ja wtedy decyduję, czy ja poświęcę Wam czas, czy jesteście warci tego, że ja ten czas Wam poświęcę i Was przeszkolę albo wyszkolę na trenerów, doradców i dietetyków. Tak? Także bardzo Was proszę, nie wykupujcie, bo później są problemy i po co to? Zgłoście się do mnie na stronie, możecie do mnie napisać maila, raczej nie, ale tam jest mój numer telefonu, możecie napisać na WhatsAppie, możecie skontaktować ze mną na Messengerze, na Facebooku, na czymkolwiek chcecie, tak. Piszcie, przeprowadzimy krótką konsultację, ja Wam wytłumaczę, jak to działa, ponieważ tak, ja od Was bardzo dużo wymagam, dobrze? Może nie na konsultacji, bo to widzimy się raz i to na tyle odpowiem na Wasze pytania, koniec rozmowy, tak? Ale przeważnie jak ktoś prowadzi konsultację, zapisuje się na miesiąc albo 3. Jak ktoś się zapisuje miesiąc, bierze pod uwagę, żeby robić to, co ja, czyli zarabiać z tego, co ja, czyli doradzać innym osobom, iż przeszkolić się na trenera personalnego, czy na doradcę, czy na szkoleniowca, czy na cokolwiek, tak? Ale ja od Was bardzo dużo wymagam. Wy co tydzień ode mnie macie zadania, wysyłam wam zadanie, wy je musicie zrobić. Jeżeli nie zrobicie, nie idziemy dalej. To nie jest proste, tak? Także to nie jest tak, że ja Was przeszkolę i będę tylko do Was mówił. Nie. Dlatego nie szkolę każdego, bo ja bardzo dużo wymagam, dobrze? I nie każdy może być tak zdyscyplinowany, nie każdy jest w stanie wysyłać mi posiłki, nie każdy jest w stanie nagrywać mi ćwiczenia na siłowni, bo ja chcę poprawić waszą psychikę, chcę poprawić wasze jedzenie, wasze podejście, przeszkolić was, jak rozmawiać z dziećmi, jak wyszkolić swoje dzieci, jak rozmawiać w związku. Kochani, to jest konkretne szkolenie, które ja wam daję. To jest szkolenie życia, to są zasady życia, a nie jakaś popierdółka. Dobrze? To jest bardzo ważne, co ja wam przekazuję i ja bardzo dużo wymagam. Dyscyplina musi być zachowana. Jeżeli nie, to nie osiągniemy danych celów, tak? I ja wtedy źle wyglądam, bo dana osoba powiedziała, że dieta karniwora na nich nie działa, treningi nie działają, to nie działa, tak? No nie działa, bo nie jesteście zdyscyplinowani.
To nie jest naprawdę skomplikowane. Także ja Was przeszkolę, znajdę na Was czas, ale nie dla każdego. Ja wybiórczo trenuję trenerów, doszkalam trenerów i wybiórczo dopuszczam ludzi do przekazywania wiedzy dalej i ewentualnego zarabiania z tego. Ale moi kochani, chciałem Wam powiedzieć o tym, żebyście uważali z tą dietą karniwora. To jest kompletna dieta eliminacyjna, zwłaszcza dieta lwa i moi kochani, uważajcie z nią, tak? Ale co Wam jeszcze chcę powiedzieć, że każda jedna osoba, która wdrożyła czerwone mięso, każda jedna osoba, która wdrożyła te zasady żywieniowe, zasady szkoleniowe, zasady dobrego funkcjonowania, miała rezultaty zdrowotne, psychiczne i fizyczne. Każda jedna. Może jeszcze nie takie jak ja, ale przykładowo każda jedna choroba zniknęła. Każde jedno złe samopoczucie zniknęło. I to mówię o chorobach psychicznych, o chorobach fizycznych. Nie będę teraz tych chorób wymieniał, ale praktycznie każda jedna, tak? Czyli nasz organizm jest maszyną do uzdrawiania się, siebie. Każdy organ jest maszyną do uzdrawiania siebie. I pomyślcie, że w każdym momencie nasze ciało niszczy i buduje nowe komórki. Także my się praktycznie niszczymy i odradzamy w każdym momencie. Tylko nie myślimy o tym w ten sposób i nie dajemy materiału do odbudowy w stylu aminokwasy, w stylu białko, w stylu budulec i w stylu tłuszcze nasycone. Także uważamy z tym i pamiętamy, że nasze ciało tego potrzebuje. Potrzebuje tego budulca właśnie, ponieważ my się codziennie odradzamy. Także nasza skóra się odradza, nasze organy, nasza wątroba, każdy jeden organ się odradza i jest w stanie się odrodzić, tak? Teraz tak, to nie jest jakaś magia, dobrze, że zaczniecie jeść mięso i nagle wszystko się poprawi. Jak wspomniałem, to jest projekt sukces, a nie tylko dieta karniwora. Także jest mnóstwo innych czynników i aspektów zdrowia, o które musicie dbać, o których ja mówię w innych podcastach, także cofajcie się, oglądajcie kanał. Mówię, macie pytania, skontaktujcie się ze mną. Teraz tak, pamiętajcie, jak zaczniecie dietę karniwora, żeby dużo się nawadniać, dobrze? Ponieważ jest bardzo ważne, żeby pić dużo wody, jest bardzo ważne, żeby się dobrze nawadniać i z tego, co zauważyłem, jest bardzo ważne, żeby pamiętać o gospodarkę hormonalną, żeby pamiętać o gospodarkę elektrolitową. Czyli pamiętamy, żeby dostarczać dużo soli, żeby dostarczać dużo tłuszczu i teraz tak. Moim zdaniem, jak wprowadzicie tą dietę karniwora, uważajcie na dużą ilość tłuszczu na samym początku, dobrze? I uważajcie na tłuszcz ten smażony, bo ja niestety miałem bardzo duże problemy żołądkowe, bardzo duże problemy z jelitami, ponieważ jadłem go za dużo, za wcześnie. To wszystko trzeba stopniowo wdrażać, dobrze? Także pamiętajcie o tym.
Tu sobie rozpisałem, co Wam jeszcze mam tutaj rozpisać. Ale no, moi kochani, tu sobie rozpisałem zwiększenie energii, lepsza koncentracja. Oczywiście powiedziałem Wam to na samym początku. Moi podopieczni doznają redukcji stanów zapalnych, o zwiększeniu masy ciała, Wam powiedziałem, zdrowej masy ciała. Wszystko to jest oczywiste, tak, bo już o tym wspomniałem. Także powiem Wam, że głupotą straszną będzie, jeżeli tego nie spróbujecie. Mówię Wam to w tym momencie, dobrze? Głupotą będzie, jeżeli nie zapiszecie się na siłownię. Po tym wszystkim, co ja Wam teraz mówię, kompletną głupotą będzie, jeżeli Wy tego nie wykorzystacie i nie spróbujecie. Zaufajcie mi, dobrze? Jak wspominam, ja prowadzę osoby na diecie karniwora, na mięsie od 7 lat. Teraz chyba 8 rok idzie. 8 czy 7, nie pamiętam dokładnie, nieważne. I każda jedna osoba jest zła, że tych wiadomości nie mieli wcześniej. Każda jedna osoba mówi, to jest niemożliwe, jak ja słuchałem tych głupich porad. To jest niemożliwe, jak ja się teraz czuję. To jest niemożliwe, że wyszedłem praktycznie z każdego możliwego leku. Dobrze? Wyprowadzałem ludzi ze stanów psychicznych bardzo złych. Wyprowadzałem ludzi z nałogów. Wyprowadzałem ludzi z najróżniejszych tabletek, z najróżniejszych leków, z najróżniejszych stanów depresyjnych. Nawet niektórzy mieli myśli samobójcze. Okay? Z otyłości, z cukrzycy, no ze wszystkiego, co możliwe. Okay? Wasze ciało jest w stanie wyjść, tylko musicie mu pomóc. Dobrze? I nie mówię, że dieta karniwora to nie wszystko, także nie słuchajcie tego kanału i nie myślcie, że dieta karniwora to wszystko, tak? Nie słuchajcie, że nagle wam się wszystko zmieni. Są inne czynniki, są inne aspekty zdrowia. Zaznaczam, bo znam mnóstwo osób, które weszło na dietę karniwora i nie pilnowało tych innych czynników, nie pilnowali stresu, nie pilnowali spania, nie pilnowali planowania dnia. Sekunda. Czy innych aspektów zdrowia, nie pilnowali kreowania tego życia w swojej głowie, nie pilnowali medytacji, czyli tego wszystkiego, co was uczę. No i powiem wam, że ja bardzo, bardzo niskie widziałem zalety tej diety karniwora, naprawdę. Także to wam pomoże, gwarantuję wam, dobrze, pomoże wam w najróżniejszych aspektach i to jest podstawa, ale to nie wszystko, pamiętajcie o tym. Moi kochani, piszcie w komentarzach, co dla was zrobiła dieta karniwora. Piszcie w komentarzach pytania, na które będę odpowiadał, jeżeli będę mógł. Nie piszcie pytań skomplikowanych, zachowajcie to na konsultację, zbierzcie sobie wszystkie pytania, skontaktujcie się ze mną, jeżeli będę mógł, wam pomogę, umówimy się na konsultację, umówimy się na szkolenie i na tyle. Jeżeli chcecie zacząć zarabiać tak samo jak ja to robię, na pomocy innym osobom. Skontaktujcie się ze mną, pomyślimy, czy Wam mogę pomóc, pomyślimy, czy Was mogę przeszkolić. Jeżeli jesteś dietetykiem, jeżeli jesteś trenerem, nie wiesz, jak zdobyć nowych klientów, nie wiesz, jak rozmawiać z ludźmi, nie wiesz, jak sprzedać swoje usługi, a ja stwierdzę, że Twoje usługi są adekwatne do tego, żebyś mógł je sprzedać i żebyś mógł z tego zarobić, doszkolę Cię z marketingu, z rozmowy z ludźmi i pomogę Ci na tym zarabiać. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że nie było nudno. Mam nadzieję, że było ciekawie. Mam nadzieję, że kolejny podcast jest dla Was bardzo interesujący. Pomalutku zbliżamy się jak zwykle do 30 minut. Nie będę Wam więcej głowy zawracał. Na pewno będzie coraz więcej. Mam w planach na żywo zrobić konferencję Projekt Sukces, także bardzo Was proszę w komentarzach, czy na takiej konferencji byście się pojawili. Zaznaczam, że nie tylko będę mówił o diecie karniwora. Mam nadzieję, że uda mi się zaprosić inne osoby też, które będą mówiły o rozwoju, o finansach, o pracy naszego umysłu i o wszystkim innym, co Wy potrzebujecie do rozwoju i do funkcjonowania w zdrowiu i szczęściu. Także planuję na ten rok już na żywo konferencję, prawdopodobnie w Poznaniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiedzcie mi, czy jesteście zainteresowani i ewentualnie kogo byście chcieli zobaczyć, kogo byście chcieli posłuchać. No i co byście chcieli posłuchać, tak? Jak zwykle bardzo Wam dziękuję, życzę Wam dużo zdrowia, dużo szczęścia i uwierzcie w siebie, uwierzcie, że zdrowie w szczęściu i zdrowie w szczęściu, że życie w szczęściu i zdrowiu jest możliwe i jestem tego żywym przykładem. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.